Witam Was serdecznie w tym krótkim filmie. Chciałem Wam zaprezentować radio samochodowe. Jest to Alpine C D E sto siedemdziesiąt trzy B T. Radio to posiada, e, chyba wszystkie możliwe funkcje, jakie może mieć. Po pierwsze Bluetooth Parrota, e, czyli umożliwia nam bezprzewodowe przesyłanie, e, muzyki ze smartfona do radia, umożliwia nam bezpo-, bezprzewodowe rozmowy, e, poprzez radio, przez Bluetooth z naszym smartfonem, czyli możemy mieć sobie smartfona w kieszeni połączonego przez Bluetooth z naszym radiem i podczas połączenia przychodzącego możemy sobie odbierać połączenia, ale możemy także i nawiązywać połączenia z radia, e, korzystając z listy ostatnio wybieranych, z książki adresowej, e, naszego smartfona, wszystko bezprzewodowo, poprzez mnogość profili, jakie obsługuje Bluetooth wbudowany w te radio. Dodatkowo mamy tutaj, e, U S B jednoamperowe, czyli możemy podpinać dowolne dyski, także zewnętrzne. Możemy podpinać oczywiście smartfona, e, i będzie on ładowany przez te złącze. E, co jeszcze mamy? Tutaj mamy oczywiście C D, M P trzy, mamy jeszcze oczywiście, e, A U X po prawej stronie na dole, czyli możemy podpinać dowolny odtwarzacz muzyczny. E, po prawej stronie to jest to U S B, o którym mówiłem. Obsługuje oczywiście radio F M, A M, L W. Co jeszcze? Z tyłu, e, radia mamy złącze trzy i pół milimetrowe jack, do którego podpinamy, e, mikrofon. Mikrofon już kabelki sobie pochowałem, pochowałem, idą sobie w słupku i tu u góry jest mikrofon. Po co ten mikrofon? Po to, że radio umożliwia nam, e, rozmowy w czasie jazdy bez trzymania, e, telefonu w ręce. Tak więc jest to bardzo wygodne i zewnętrzny mikrofon, który akurat tu sobie zamontowałem, jest znacznie lepszej jakości niż mikrofon, który jest często wbudowany w radiu. Czy coś jeszcze o tym radiu można powiedzieć? Radio ma wszystkie funkcje, tak jak już wspomniałem, i C D, i Bluetooth, i M P trzy, U S B, wspiera Androida, iPhone'a, iPoda, co sobie chcemy. I oczywiście wspiera jeszcze taką fajną rzecz, to znaczy połączenie radia, e, z klawiaturą, e, akurat tutaj, e, w kierownicy, czyli dodatkowe guziki będą działać, jeżeli zostanie podpięte radio za pomocą dodatkowego interfejsu, e, z naszym samochodem, czyli z naszą kierownicą. Czyli chodzi o to, żeby kostka I S O, e, często w samochodzie jest na przykład, e, potrójna, a standardowy I S O ma dwie kostki. Tak więc jedna kostka zostaje wolna, specjalnie właśnie do sterowania, e, z klawiatury i to radio umożliwia, ma z tyłu wyjście trzy i pół milimetrowe jack, które podpina się do takiego interfejsu. Taki interfejs na stronie w w w kropka piloty kropka p l można sobie zamówić, podając model, e, radia, model naszego samochodu i za około sto trzydzieści złotych plus, plus wysyłka taki interfejs można sobie nabyć. E, ja taki nabyłem, za kilka dni będę go miał, e, i pokażę Wam, jak się podpina, jak to działa i tak dalej, i tak dalej w przypadku tego samochodu i tej kierownicy, czyli Opel Astra G.
Czy coś jeszcze o tym radiu można powiedzieć? Myślę, że niewiele można już powiedzieć, bo wszystko powiedziałem, tak więc możemy spokojnie radio włączyć i zaprezentować, jak ono działa. Za pomocą oczywiście tego guzika możemy sobie radio włączyć, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy kluczyk mamy wsadzony do stacyjki, czyli zasilanie po zapłonie jest uruchomione. Tak więc już kluczyk wsadzamy. Oczywiście można podpiąć radio w taki sposób, żeby było cały czas zasilanie. Producent tego radia dostarcza przy kostce I S O dodatkowe wyjście, gdzie wystarczy wypiąć kabelek, wpiąć i już zasilanie mielibyśmy na stałe. Jednak nie jest to do końca zalecane, bo jeżeli ktoś zostawia samochód na dłuższy czas, na przykład na postoju, to w tym momencie mógłby rozładować sobie akumulator swojego samochodu. Chyba że oczywiście akumulator jest nowy, tak więc dwa trzy tygodnie spokojnie może postać i raczej nic się nie stanie. Aczkolwiek nie warto ryzykować i wpinać radio do samochodu zgodnie z przeznaczeniem i może nawet nie przeznaczeniem, ale zaleceniem, żeby jednak było odcięcie dopływu zasilania do radia przez właśnie kluczyk, czyli przez stacyjkę, czyli zasilanie po zapłonie. Czyli standardowo podpinamy tak, jak jest. Zresztą film, jak podpinać radio, macie na, na naszym kanale. Ok, ja już sobie uruchamiam stacyjkę. Doprowadzi to zasilanie do naszego radia i w tym momencie sobie możemy oczywiście włączyć radio. Ok, w tym momencie akurat ostatnio używałem Bluetooth, połączenia z smartfonem. Od razu podpowiem, że poprzez ten Bluetooth możemy sobie puszczać piosenki dalej, wcześniej, pauza tutaj z radia. Radio to wspiera taki protokół A V R C P, czyli Audio Video Remote Control Protocol, czyli zdalna kontrola urządzeniem bezprzewodowym, więc to jest właśnie protokół, który jest bardzo istotny. Oczywiście możemy puszczać sobie ze smartfona, tableta, laptopa z Bluetoothem dźwięk tutaj na radiu, ale też możemy sobie sterować nim właśnie tutaj stąd, czyli na przykład w smartfonie, tablecie, w uchwycie powiedzmy gdzieś w samochodzie puszczamy sobie film albo teledysk, możemy kliknąć sobie następny i teledysk w naszym smartfonie, czy tablecie, czy innym urządzeniu też przesunie się na następny. Nie musimy dotykać czy używać naszego urządzenia, aby zmieniać czy to wideo, czy to audio. Ok, lećmy dalej. Tak jak już mówiłem, umożliwia połączenie telefoniczne. Przejdźmy sobie może do mm, ustawień, co tutaj możemy robić. Tu jest to U S B, o którym mówiłem, taka zaślepka.
O, zamknij się. Dobra, potem. Ok. Tutaj mamy tak, jeżeli chodzi o, o guziki, jakie tutaj posiadamy, to mamy tak, tu możemy zaprogramować sobie sześć stacji radiowych. E, tu mamy dalej wcześniej, czyli na przykład stacje radiowe wyszukiwać, tak samo e, utwory muzyczne. Tutaj mamy guzik back, czyli wstecz, jeżeli jesteśmy gdzieś w menu, możemy wrócić. Tu mamy play, pauzę, bardzo przydatny guzik. E, często jest w innych radiach gdzieś tutaj za, za schowany, że tak powiem. No, tu akurat mamy powtarzanie, randomize, czyli jakieś tam losowe. Tu mamy view, taki guzik. Ten view guzik powoduje, że różne informacje możemy zmieniać, czyli na przykład leci, puścimy sobie piosenkę i leci sobie piosenka numer jeden i czas leci. Klikając view będzie pokazywał nazwę utworu, potem na przykład album i tym podobne. Tu mamy bardzo istotny guzik audio na dole. Dzięki temu guzikowi możemy sobie wejść w menu naszego radioodtwarzacza, wystarczy go przytrzymać, zobaczcie. Ok. Tu mamy najpierw opcję Bluetooth. W opcjach Bluetooth możemy się połączyć z urządzeniem. Wystarczy kliknąć guzik głośności. Wchodzimy Visible, czyli czy chcemy, żeby nasze urządzenie było widoczne dla smartfona, tableta i tym podobne. A oczywiście, jeżeli chcemy się połączyć, to wchodzimy i musimy zostawić opcję On. Domyślnie jest opcja Off, dzięki czemu nasze radio nie jest widoczne. Nasze radio będzie widoczne w smartfonach i urządzeniach jako Alpine Receiver. Oczywiście przy opcji Off nic nie będziemy widzieć. Tak więc ustawiamy sobie na On, OK i nasz smartfon będzie widział to urządzenie. Dobra, tu już innych opcji nie ma. Call Sound, tu możemy sobie zmienić na przykład jakość, co tu jest, volume, czyli głośność rozmowy, typ, typ wejścia. Zaraz zobaczymy, tu są jakieś typy. Tutaj nie wiem co, musielibyście sobie zobaczyć w instrukcji. Tak więc tutaj niewiele chyba. Phone talk, a przepraszam, już wiem. E, volume, czyli głośność, poziom e, zmian. To wejdźmy sobie. Tu możemy sobie phone talk, czyli e, nasza rozmowa. Możemy sobie ustawić, czy ma być głośniej, czy ma być też ciszej. Standard jest zero decybeli, czyli możemy sobie podwyższać, obniżać. Ok, wyjdźmy. Tu mamy głośność dzwonka, czyli jeżeli chcemy, żeby podczas gdy dzwoni nam telefon, radio nam dzwoni w głośnikach. Jeżeli chcielibyśmy, żeby głośniej dzwoniło, to oczywiście tu możemy sobie wejść, zwiększyć lub zmniejszyć. Ok, wcześniej jeszcze następne mikrofon gain. O, tu możemy czułość naszego mikrofonu, tego oczywiście, który mamy tutaj. Nie wiem, czy o nim już mówiłem. Te radio umożliwia podłączenie z tyłu mikrofonu. Znaczy ono ma mikrofon podpinany z tyłu, długi kabelek. Ja już sobie tam poprowadziłem i tu mikrofon sobie jest u góry. Dzięki czemu jest to znacznie lepsze rozwiązanie niż mikrofon wbudowany w radio, pojedynczy czy podwójny. Uwierzcie mi, że zewnętrzny mikrofon jest czulszy, lepszy, no i w, na przykład w tej pozycji znacznie lepiej rozmówca mnie słyszy. Ok.
Tak więc mikrofon możemy też ustawiać sobie bardziej czulej. Przepraszam, gdzie to jest? O, tu. Bardziej czuły lub mniej czuły. U mnie standard bez najmniejszego problemu działa. Ok, wejdźmy sobie back. Co my tu mamy? Typ set. Nie pamiętam, co to było w instrukcji, więc nie zmieniam. Lećmy wstecz znowu. Call sound mamy załatwione. Caller I D. Tu możemy zobaczyć, czy... O, to jest bardzo istotna funkcja dla niektórych. Jeżeli jest on, czyli włączona, to będziemy widzieć nazwę rozmówcy. Na przykład, jeżeli rozmawiamy, rozmawiamy, nie wiem, z Franek w telefonie zapisane, to będzie Franek. Jeżeli wyłączymy sobie tą opcję, czyli wejdziemy tu i damy off, to wtedy nie będziemy widzieć Franek, tylko no name czy coś takiego. Ok, wstecz. Przepraszam. Tu możemy sobie P B Update, to nie wiem, o co tu chodzi. Aha, Phone Book Update, czyli możemy sobie zaktualizować książkę adresową z naszego smartfona, tak żeby w środku w naszym radiu już była. Takie żądanie, auto answer, czyli żeby samo się odbierało e, rozmowa. Ja akurat tutaj sobie zrobię off. Nie chcę, żeby automatycznie rozmowa się odbierała po pięciu sygnałach, jeżeli dobrze pamiętam. Speaker S L. O właśnie, czyli jeżeli z kimś rozmawiamy przez y, nasz zestaw tutaj, czyli przez Bluetooth z naszego smartfona i słuchamy sobie w naszym samochodzie rozmowy, możemy ustalić albo na przednim e, prawym i lewym głośniku na przykład sobie słyszymy tylko rozmówcę. Możemy ustawić, że tylko na, albo na wszystkich głośnikach, albo na przykład na frontowym tylko lewym, albo prawym. Tak więc jest tutaj taka mnogość funkcji. Mnie interesuje, aby słyszeć rozmówcę na wszystkich, więc zostawiam sobie all. Ok, lećmy dalej. Tu w, możemy zobaczyć firmware version naszego radia. I następnej opcji powinno być update, tak, czyli możemy sobie zupdate'ować nasze radio poprzez prawdopodobnie U S B pendrive'a. Czy coś jeszcze? Już więcej funkcji w tym nie mamy menu. Lećmy dalej. Tu mamy ustawienia iPoda różne. Tu mamy ustawienia oczywiście radia. Auto wyszukiwanie pewnie. Jakieś regionalne ustawienia. P S I C. Nie wiem, co to za funkcja, więc raczej tutaj by się kłaniała pewnie instrukcja. Display, czyli pewnie... O, iluminacja teraz jest zielona, jak widzicie, ale z tego co wiem, możemy sobie zmienić na czerwoną. Widzieliście? Na pierwszy rzut oka wygląda to tak, że tej iluminacji po prostu zmienić się nie da. Ale w instrukcji jest informacja i zobaczcie, i teraz wszystko jest na czerwono.
Chyba że ktoś oczywiście woli zielone, to zostawię zielone. Powiem Wam szczerze, mnie te zielone jakoś nerwi i nie czuję jakiegoś tego, więc chyba zostawimy czerwone. O, proszę bardzo. E, dalej w displayu mamy dimmer, to jest pewnie opcja przyciemnienia. My tu mamy manual, a jak włączymy auto, to podczas włączenia świateł samochodowych przyciemni się nam radio. Mnie akurat ma, nie interesuje ta funkcja, zostawmy raczej tak jak jest. Text scroll, o, tu są dwa typy, czyli jak ma informacje przekazywać radio na przykład o, o jakiejś R D S, albo na przykład o nazwie piosenki, albo będzie leciało sobie w lewo, albo pokaże się kawałek i potem następny kawałek i potem ka- następny kawałek nazwy utworu. Są dwie opcje. Zostawmy auto. Co dalej? O, to jest to scroll type, przepraszam, to co mówiłem przed chwilą jest tu. Albo jeden, albo drugi typ. Mnie interesuje, żeby przesuwał się tekst, więc zostawię sobie typy jeden. Pamiętam, że tak w instrukcji było. Czy coś jeszcze tu nas interesuje? W displayu nic więcej nie ma. General, czyli ustawienia główne. Tu możemy menu lang, czyli zmienić sobie język. Ruski, niemiecki, francuski, hiszpański, Dutch. Tak więc czasami jest tak, że idziecie do sklepu, chcecie pobawić się radiem, a jest ustawiony język na przykład e, Dutch, czyli holenderski, jeżeli dobrze pamiętam. E, tak więc musicie sobie wejść tutaj w te general, chociaż ciężko będzie. Dlatego musicie zapamiętać, że to jest w głównym menu jako pierwsze w generale. Nie jako pierwsze, przepraszam, jako drugie pod rząd. Czyli najpierw jest audio, a potem jest general. Trzeba wejść i tutaj jest zmiana języka. Co tam dalej mamy? A U X setup, czyli czy ma działać ten A U X. Tak, ja akurat chcę, tak więc niech, niech jest. A U X name, możemy tu zmienić nazwę. Play mode. C D A, M P trzy, co to jeszcze możemy zrobić? C D A. Aha, tu możemy zrobić, że ma odtwarzać tylko i wyłącznie płyty C D oryginalne, albo może odtwarzać C D A i M P trzy, czyli płyty e, nagrane w komputerze, albo wytłoczone, czyli nagrane jako audio. Dobra, jeszcze raz jak zrobiłem. Tak ma być C D A M P trzy. Ok, demo można włączyć, czyli to co w sklepie często mamy. Play mode, tu już zmieniłem. Demo. Czy coś jeszcze? Chyba już nic. Ok, wejdźmy wstecz. I w audio wejdźmy sobie jeszcze. Factory E Q. Co tu jeszcze mamy? Wejdźmy sobie w Factory E Q. Flat, Pops, Rock, News, Jazz, Classical, czyli takie coś podobnie jak w różnych odtwarzaczach mamy. Zostawmy na razie tak jak jest. Następna opcja trzy band E Q, czyli jakiś potrójny equalizer. Zobaczmy go. Basy można zmieniać pewnie middle i treble. Zobaczmy basy. Tak, tu możemy wielkość basa pewnie, czy centralna frekwencja. E, moc tego basu sobie możemy zmieniać do ilu? Do siedmiu. Ok, i w dół tak samo możemy sobie zmieniać. zero jest e, standardem.
Więcej rzeczy z basu nie i tak pewnie z każdym innym, z każdym pewnie innym tonem. Ok. Co tu jest? Volume level adjust. Audio. Aha, tu możemy sobie ustawić już do wszystkich e, opcji od razu, jakiej ma być głośność przy włączaniu. Na przykład e, włączając Bluetooth, jaka ma być głośność e, danego medium. Dobra, H P F, nie pamiętam, czy to będzie, czy jest hand profile, chyba phone, czy coś w tym stylu, hand phone profile. Nie wiem, czy to nie jest automatyczne wyłączenie radia. Sprawdzę to. Subwoofer. OK. To jest pewnie dodatkowy wzmacniacz. Czy ma być zasilany, czy też nie. Ja go nie mam, więc wyłączę. Ok, jest tu trochę opcji, których po prostu nie rozumiem, więc nie będę grzebał. Dobra, tu już nic więcej nie ma. Tak więc audio, General, Display, Tuner, iPod, Bluetooth. Tak mamy, jeżeli chodzi o opcje tutaj w tym guziku audio. Wstecz. No unit, nie ma teraz Bluetooth. Tu zmienia się na, na tym guziczku. Zmienia się source, czyli źródła, A U X, tuner, disk, czyli płyta. Oczywiście tu teraz akurat nie mam płyty. U S B audio i Bluetooth audio. Mnie interesuje w tym momencie tuner. Włączmy jakiś. Ok, tu już sobie zobaczmy. Ok, radyjko sobie jest. Jedźmy dalej. Tutaj chwyta różne stacje. Tak więc y, oczywiście nie puszczam teraz muzyki, głośniki są wyłączone, żeby nikt nie posądził mnie o jakieś prawa autorskie. Dobra, tak więc jeżeli chodzi o radio R M F, e, przepraszam, <laughs> jeżeli chodzi o radio Alpina, które mamy tutaj możliwość teraz oglądać, C D E sto siedemdziesiąt trzy B T, sami widzieliście, mnogość funkcji, wszystkie funkcje, jakie są potrzebne lub nawet i niepotrzebne są, tak więc kupując ten model, myślę, że mogę go swobodnie Wam polecić. Ja kupiłem, ja jestem bardzo zadowolony, więc i Wam polecam. Tak jak mówiłem, do niego jest dodatkowy mikrofon z długim kablem, więc można go sobie zamontować w dowolnym miejscu razem z takim uchwytem specjalnym. Mamy też oczywiście schowek na radio. Kto używa, ten używa, ja używam. Czy coś jeszcze? No i to tyle. Oczywiście klucze, instrukcja po polsku, wszystko jest. Tak więc tyle z prezentacji radia. Mam nadzieję, że radio Wam się spodobało i jest w porządku. Ok, trzymajcie się, pozdrawiam.